Dziś pokażę Wam taki nóż tokarski, którym dzisiaj sobie przetaczałem oprawkę do frezów nasadkowych. Potrzebowałem oprawkę, żeby przerobić sobie z FI27 na FI22. Wiadomo, że oprawki frezerskie są dość twarde, utwardzone. No także zwykłym nożem, ze zwykłą płytką, tak jak na przykład tym, nie damy rady tego zrobić. Także w tą niedzielę kupiłem sobie na giełdzie taki nóż z płytką ceramiczną. O, tu widzicie, może już niektórzy zauważyli, tu uszkodzona jest z jednej strony, to ja zrobiłem. Potoczyłem w ten sposób, że kombinowałem i do samego środka dojeżdżałem. I na środku mi się wykruszyło. Ale powiem Wam, że za pomocą tego noża właśnie ceramicznego udało mi się przetoczyć i mam oprawkę FI22, FI27 i FI32, dwie sztuki. To jest płytka, która podobnież teoretycznie powinna brać do 60 nawet HRC. Jeszcze tego tak dokładnie nie przetestowałem. Jak kiedyś poproszę kogoś, żeby ktoś sprawdził specjalnie wałki i zobaczymy, co ten nóż potrafi. Jaka jest zasada przy toczeniu tym nożem? Toczymy tylko tutaj praktycznie tą końcówką. Nie toczymy tutaj z żadną tą krawędzią. I tocząc tym nożem dajemy mniejsze, ustawiamy mniejsze obroty. Niedużego wióra dajemy i mały posuw. No i miałem tam do zebrania około 5 mm. Trwało to kilka minut, ale oprawka już jest dobra. Także o taki nowy nóż z płytką ceramiczną. A to są z płytkami zwykłymi noże. Dziękuję.